sto czterdzieści cztery tysiące Żydów opieczętowanych dziś. Objawienie siódme teraz. Czy wiesz, że w tym momencie, gdzieś w Izraelu i na całym świecie, Bóg może wybierać sto czterdzieści cztery tysiące Żydów do najważniejszej misji w historii ludzkości? Misji przepowiedzianej dwa tysiące lat temu w Księdze Objawienia w siódmym rozdziale? Nazywam się Imię i przez ostatnie lata badałem najbardziej tajemnicze fragmenty biblijnej profeii. A niewiele fragmentów jest tak fascynujących i tak źle rozumianych jak wizja stu czterdziestu czterech tysięcy opieczętowanych z dwunastu pokoleń Izraela. Kim są ci ludzie? Dlaczego dokładnie sto czterdzieści cztery tysiące? I co najważniejsze, czy ich opieczętowanie dzieje się już teraz na naszych oczach? To, co zobaczysz w tym filmie, może całkowicie zmienić sposób, w jaki rozumiesz Księgę Objawienia i czasy, w których żyjemy. Bo każdy znak wskazuje na to, że żyjemy w okresie tuż przed wielką trybulacją, a to oznacza, że opieczętowanie stu czterdziestu czterech tysięcy może się już zacząć. Księga Objawienia, rozdział siódmy. Jan Apostoł na wyspie Patmos otrzymuje wizję wydarzeń, które mają nastąpić w dniach ostatecznych. I nagle widzi coś niezwykłego. I po tym widziałem czterech aniołów stojących na czterech rogach ziemi, trzymających cztery wiatry ziemi, aby wiatr nie wiał na ziemię, ani na morze, ani na żadne drzewo. Czterej aniołowie powstrzymują sądy Boże. Wstrzymują wiatry zniszczenia, które mają spaść na ziemię. Ale dlaczego? Co powstrzymuje gniew Boży przed wylaniem na świat? Odpowiedź przychodzi w następnym wersecie. I widziałem innego anioła wstępującego od wschodu słońca, mającego pieczęć Boga żywego, i zawołał głosem wielkim na czterech aniołów, którym dano szkodzić ziemi i morzu, mówiąc: nie szkódźcie ziemi, ani morzu, ani drzewom, dopóki nie opieczętujemy sług Boga naszego na czołach ich. Sądy nie mogą się rozpocząć, dopóki słudzy Boży nie zostaną opieczętowani, dopóki nie zostaną oznaczeni, zabezpieczeni, przygotowani do tego, co nadchodzi. A ilu jest tych sług? I słyszałem liczbę opieczętowanych, sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. sto czterdzieści cztery tysiące, nie sto czterdzieści trzy tysiące, nie sto czterdzieści pięć tysięcy, dokładnie sto czterdzieści cztery tysiące. A potem Jan podaje szczegóły. Z pokolenia Judy opieczętowanych dwanaście tysięcy, z pokolenia Rubena dwanaście tysięcy, z pokolenia Gada dwanaście tysięcy, z pokolenia Asera dwanaście tysięcy, z pokolenia Neftalego dwanaście tysięcy, z pokolenia Manasesa dwanaście tysięcy, z pokolenia Symeona dwanaście tysięcy, z pokolenia Lewiego dwanaście tysięcy, z pokolenia Isachara dwanaście tysięcy, z pokolenia Zabulona dwanaście tysięcy, z pokolenia Józefa dwanaście tysięcy, z pokolenia Beniamina dwanaście tysięcy opieczętowanych, dwanaście pokoleń.
dwanaście tysięcy z każdego pokolenia. Razem sto czterdzieści cztery tysiące. Ale czekaj, czy dwanaście pokoleń Izraela w ogóle jeszcze istnieje? Czy po dwóch tysiącach lat rozproszenia możliwe jest zidentyfikowanie członków każdego pokolenia? Żeby zrozumieć, kim są sto czterdzieści cztery tysiące, musimy cofnąć się do początków historii Izraela. Dwanaście pokoleń pochodziło od dwunastu synów Jakuba. Ruben, Symeon, Lewi, Juda, Dan, Neftali, Gad, Aser, Issachar, Zabulon, Józef i Beniamin. Każdy syn stał się przodkiem jednego z pokoleń Izraela. Po wyjściu z Egiptu dwanaście pokoleń otrzymało swoje dziedzictwo w ziemi obiecanej. Każde pokolenie miało swoje terytorium, swoją tożsamość, swoje miejsce w narodzie. Ale w siedemset dwudziestym drugim roku przed Chrystusem dziesięć północnych pokoleń zostało uprowadzonych do niewoli asyryjskiej i rozproszone po całym imperium. Od tego czasu historia nazywa je dziesięcioma zaginionymi pokoleniami Izraela. Pozostały tylko dwa pokolenia, Juda i Beniamin, które tworzyły Królestwo Judzkie na południu. I to właśnie od Judy pochodzi nazwa Żydzi. Przez wieki większość uczonych uważała, że dziesięć zaginionych pokoleń na zawsze zniknęło z historii, że zasymilowały się z innymi narodami i nigdy nie będą mogły zostać zidentyfikowane. Ale Bóg obiecał, że przywróci całego Izraela. Prorok Ezechiel otrzymał wizję: i wezmę synów Izraela spośród narodów, do których poszli, i zgromadzę ich zewsząd, i przywiodę ich do ich ziemi. I uczynię ich jednym narodem w ziemi na górach Izraela. Cały Izrael. Wszystkie dwanaście pokoleń, nie tylko Juda, ale także dziesięć zaginionych pokoleń. A dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, coś niezwykłego się dzieje. Dzięki nowoczesnym testom D N A, dzięki badaniom genetycznym, dzięki pracy organizacji takich jak Shavei Israel, zagubione pokolenia są odkrywane na nowo. W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku naukowcy dokonali przełomowego odkrycia. Zidentyfikowali specyficzne markery genetyczne, które można powiązać z różnymi pokoleniami Izraela. Szczególnie ważny był marker dla Kohenim, kapłanów z pokolenia Lewiego. I nagle okazało się, że ludzie na całym świecie, w Indiach, Etiopii, Chinach, Meksyku, mają te same markery genetyczne co współcześni Żydzi. Mają żydowskie pochodzenie, choć przez wieki ich rodziny żyły z dala od głównego nurtu judaizmu. Bnei Menasze w Indiach, społeczność ponad dziesięciu tysięcy osób w północno-wschodnich Indiach, które utrzymują, że pochodzą od pokolenia Manasesa. Ich tradycje, rytuały, a teraz także badania D N A potwierdzają żydowskie pochodzenie. Beta Israel w Etiopii, społeczność etiopskich Żydów, którzy przez stulecia praktykowali judaizm w izolacji od reszty narodu żydowskiego. Izrael przeprowadził dwie wielkie operacje, operację Mojżesza i operację Salomona, sprowadzając dziesiątki tysięcy etiopskich Żydów do Izraela.
Żydzi z Kaifeng w Chinach, społeczność żydowska, która istniała w Chinach przez ponad tysiąc lat, utrzymując swoje tradycje i tożsamość. Ibnei Anausim w Hiszpanii i Ameryce Łacińskiej. Potomkowie Marranów, Żydów zmuszonych do konwersji na chrześcijaństwo podczas inkwizycji, którzy po stuleciach odkrywają swoje żydowskie korzenie. A to tylko kilka przykładów. Na całym świecie są społeczności, które odkrywają swoje żydowskie pochodzenie, często dzięki testom D N A i badaniom genealogicznym. Rabbi Eliyahu Avichail, założyciel organizacji Amishav, później połączonej z Shavei Israel, poświęcił swoje życie na szukanie zaginionych pokoleń. Podróżował do najodleglejszych zakątków świata, identyfikując społeczności, które mogą być potomkami starożytnego Izraela. I jego praca przyniosła owoce. Tysiące ludzi powróciły do Izraela, ponownie łącząc się ze swoim starożytnym dziedzictwem. Ale dlaczego to wszystko dzieje się właśnie teraz? Dlaczego zagubione pokolenia są odkrywane akurat w naszych czasach? Bo Bóg przygotowuje swoich wybranych na to, co nadchodzi. Opieczętowanie stu czterdziestu czterech tysięcy nie jest przypadkowe. To nie symboliczna liczba. To dosłownie sto czterdzieści cztery tysiące konkretnych Żydów, dwanaście tysięcy z każdego z dwunastu pokoleń. A żeby mogło dojść do opieczętowania z każdego pokolenia, pokolenia te muszą najpierw zostać zidentyfikowane. Ich członkowie muszą być znani, rozpoznani, przywróceni do narodu. I to właśnie się dzieje po raz pierwszy od upadku Królestwa Północnego w siedemset dwudziestym drugim roku przed Chrystusem. Wszystkie dwanaście pokoleń Izraela może zostać zidentyfikowane. Ale jest więcej znaków, że opieczętowanie może się już rozpoczynać. Po pierwsze, bezprecedensowy wzrost żydowskiej pobożności i zainteresowania proroczymi tekstami. Tysiące młodych Żydów w Izraelu studiuje księgi prorockie, szuka znaków czasów, przygotowuje się duchowo na to, co nadchodzi. Po drugie, powrót Żydów do Izraela osiągnął historyczne szczyty. W ciągu ostatnich trzydziestu lat ponad milion Żydów powróciło do ziemi obiecanej z całego świata. Spełnia się przepowiednia o zgromadzeniu narodu z czterech stron ziemi. Po trzecie, duchowe przebudzenie wśród Żydów, szczególnie młodych. Ruch Żydów mesjańskich rośnie w siłę. Coraz więcej Żydów rozpoznaje Jezusa, Jeszue, jako Mesjasza Izraela, nie rezygnując przy tym ze swojej żydowskiej tożsamości. A po czwarte, nasilenie się wydarzeń poprzedzających wielką trybulację. Wojny, konflikty, napięcia na Bliskim Wschodzie, osłabienie światowego porządku. Wszystko to wskazuje, że zbliżamy się do momentu, gdy sądy Boże zostaną wylane na ziemię.
A zanim to się stanie, sto czterdzieści cztery tysiące musi zostać opieczętowanych. Kim będą ci opieczętowani? Jaka będzie ich rola? Księga Objawienia daje nam odpowiedzi. W rozdziale czternastym Jan widzi ich ponownie. I spojrzałem, a oto baranek stał na górze Syjon, a z nim sto czterdzieści cztery tysiące mających imię Ojca Jego napisane na czołach swoich. Mają imię Boże na czołach, są opieczętowani, oznaczeni, należą do Boga, są pod Jego specjalną ochroną. To są ci, którzy nie splugawili się z niewiastami, albowiem są dziewicami. To są ci, którzy idą za barankiem, dokądkolwiek idzie. Ci zostali odkupieni spośród ludzi jako pierwociny Bogu i barankowi. Są moralnie czystymi, całkowicie poświęconymi Bogu. Są pierwocinami, pierwszymi owocami żniwa dusz, które nastąpi podczas wielkiej trybulacji. A jaka jest ich misja? Objawienie siedem trzy mówi, że są sługami Boga naszego. W Księdze Objawienia słowo sługa często odnosi się do tych, którzy głoszą Ewangelię, którzy są świadkami prawdy. sto czterdzieści cztery tysiące będzie największą armią ewangelistów, jaką świat kiedykolwiek widział. Wyobraź sobie, dwanaście tysięcy oddanych, wypełnionych Duchem Świętym, ognistych głosicieli z każdego pokolenia Izraela, rozsianych po całym świecie, głoszących Ewangelię w każdym języku, w każdej kulturze. Jezus powiedział, że Ewangelia Królestwa będzie głoszona po całym świecie na świadectwo wszystkim narodom i wtedy przyjdzie koniec. sto czterdzieści cztery tysiące będzie kluczem do wypełnienia tej przepowiedni. Będą głosić podczas wielkiej trybulacji, najciemniejszego okresu w historii ludzkości. Gdy Antychryst będzie panował, gdy prześladowania osiągną szczyt, gdy większość świata będzie uwielbiać bestię, ci sto czterdzieści cztery tysiące będą świadczyć o prawdzie i będą niezniszczalni. Żaden atak, żadna broń, żadna moc piekieł nie będzie w stanie ich skrzywdzić, dopóki nie wykonają swojej misji, bo są opieczętowani przez samego Boga. Ale objawienie siódmej nie kończy się na opisie stu czterdziestu czterech tysięcy. Jest jeszcze druga część wizji Jana, równie ważna. Po tym spojrzałem, a oto wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć, ze wszystkich narodów i plemion, i ludów, i języków, stojący przed tronem i przed barankiem, odziani w szaty białe, a palmy w rękach ich. Wielki tłum, tak wielki, że nikt nie mógł policzyć. Z każdego narodu, z każdego języka, z każdej kultury. Kim są ci ludzie? I odpowiedział jeden ze starszych, mówiąc do mnie, Kim są ci odziani w szaty białe i skąd przyszli? I powiedziałem mu: Panie, Ty wiesz. I powiedział do mnie: To są ci, którzy przyszli z wielkiego ucisku i wyprali szaty swoje i wybielili je we krwi baranka. Przyszli z wielkiego ucisku, z wielkiej trybulacji. To są ci, którzy zostaną zbawieni podczas najciemniejszego okresu w historii świata. A jak zostaną zbawieni? Przez posługę stu czterdziestu czterech tysięcy opieczętowanych. Wyobraź sobie tę scenę. Świat w chaosie, antychryst u władzy, prześladowania chrześcijan, plagi i sądy spadające na ziemię. A w środku tego wszystkiego sto czterdzieści cztery tysiące żydowskich ewangelistów głoszących Ewangelię z mocą i odwagą. I miliony ludzi odpowiadają na to przesłanie. Miliony odwracają się od antychrysta i jego systemu. Miliony wybierają śmierć zamiast wzięcia znaku bestii. Miliony praszaty we krwi baranka. Dlatego są przed tronem Bożym i służą Mu we dnie i w nocy w świątyni Jego. A ten, który siedzi na tronie, będzie mieszkał wśród nich. Nie będą już łaknąć ani pragnąć, ani nie uderzy na nich słońce, ani żadne gorąco. Bo baranek, który jest pośrodku tronu, będzie ich pasł i poprowadzi ich do żywych źródeł wód, a Bóg otrze wszelką łzę z oczu ich. To jest ostateczny cel opieczętowania stu czterdziestu czterech tysięcy, zbawienie niezliczonego tłumu z każdego narodu na ziemi. Ale kiedy dokładnie nastąpi to opieczętowanie? Gdzie mieści się na proroczej linii czasu? Objawienie siedmiu znajduje się między szóstą a siódmą pieczęcią. Pierwsze sześć pieczęci opisuje początkowe sądy wielkiej trybulacji, wojny, głód, śmierć, trzęsienia ziemi, znaki na niebie. A potem, zanim siódma pieczęć zostanie otwarta, następuje przerwa. I w tej przerwie dzieje się opieczętowanie stu czterdziestu czterech tysięcy. To oznacza, że opieczętowanie nastąpi na samym początku wielkiej trybulacji, zanim najgorsze sądy spadną na ziemię. A co z Kościołem? Gdzie są chrześcijanie w tym scenariuszu? Tutaj musimy zrozumieć kluczową prawdę. Kościół nie będzie na ziemi podczas wielkiej trybulacji. Kościół zostanie zabrany w arrebatamentu przed rozpoczęciem siedemdziesięciu tygodni Daniela. Paweł apostoł wyraźnie pisze: bo Pan sam przy wołaniu, przy głosie Archanioła i przy trąbie Bożej zstąpi z nieba, a umarli w Chrystusie wstaną najpierw. Potem my, żywi, którzy zostaniemy, będziemy razem z nimi porwani w obłokach naprzeciw Panu w powietrze. Kościół zostanie zabrany. A potem na początku wielkiej trybulacji sto czterdzieści cztery tysiące zostanie opieczętowanych, żeby głosić Ewangelię tym, którzy zostali na ziemi. Dlatego tak ważne jest, żebyś był gotowy na arrebatamento. Bo jeśli nie jesteś częścią prawdziwego Kościoła, jeśli nie masz osobistej relacji z Jezusem Chrystusem, zostaniesz na ziemi na okres wielkiej trybulacji. I choć będziesz miał szansę zbawienia przez posługę stu czterdziestu czterech tysięcy, Będzie to wymagało męczeństwa. Będziesz musiał odmówić wzięcia znaku bestii, co oznacza niemożność kupowania ani sprzedawania. Będziesz prześladowany, możliwe, że zamordowany za swoją wiarę. Znacznie lepiej jest być zabranym w arrebatamentu, niż przechodzić przez wielką trybulację. A więc jak blisko jesteśmy tego momentu, jak blisko jesteśmy opieczętowania stu czterdziestu czterech tysięcy? Wszystkie znaki wskazują, że jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Po pierwsze, dwanaście pokoleń może teraz zostać zidentyfikowanych. Po raz pierwszy od ponad dwóch tysięcy siedmiuset lat, dzięki nowoczesnej genetyce i pracy organizacji zajmujących się szukaniem zaginionych pokoleń, możliwe jest wybranie dwunastu tysięcy z każdego pokolenia. Po drugie, Izrael istnieje jako niepodległe państwo. Przez prawie dwa tysiące lat naród żydowski był rozproszony bez ojczyzny, ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku Izrael został przywrócony, a opieczętowanie musi nastąpić, gdy Izrael już jest w swojej ziemi. Po trzecie, duchowe przebudzenie wśród Żydów osiąga bezprecedensowy poziom. Tysiące młodych Izraelczyków poszukuje duchowej prawdy, studiuje prorocze teksty, przygotowuje się na przyjście Mesjasza. Po czwarte, wydarzenia światowe pasują do scenariusza poprzedzającego wielką trybulację. Rosja otacza Izrael, Iran grozi atakiem, Europa się jednoczy, Chiny rosną w siłę, świat zmierza ku globalnemu zarządzaniu. Po piąte, technologia pozwalająca na wprowadzenie systemu znaku bestii już istnieje. Chipy R F I D, biometryczne identyfikatory, cyfrowe waluty, systemy śledzenia – wszystko to już funkcjonuje. A po szóste, ewangelizacja świata jest bliższa zakończenia niż kiedykolwiek. Przez internet, satelity, tłumaczenia Biblii, Ewangelia może dotrzeć do najbardziej odległych plemion na ziemi. Wszystkie elementy są na miejscu. Scena jest przygotowana. Aktorzy czekają na swoje wejście. Ale jest jeszcze jeden kluczowy aspekt opieczętowania stu czterdziestu czterech tysięcy, który musimy zrozumieć. Kontrast między pieczęcią Bożą a znakiem bestii. Objawienie trzynaście opisuje, jak Antychryst wprowadzi system kontroli ekonomicznej i sprawił, że wszyscy mali i wielcy, bogaci i ubodzy, wolni i niewolnicy wzięli piętno na prawą rękę swoją albo na czoło swoje i że nikt nie może kupować ani sprzedawać, tylko ten, kto ma piętno albo imię bestii, albo liczbę imienia jej. Znak bestii na czole lub na ręce. System kontroli, który zdeterminuje, kto może uczestniczyć w gospodarce, a kto nie, a gdzie sto czterdzieści cztery tysiące ma pieczęć Bożą.
Na czołach. To bezpośrednia opozycja. Pieczęć Boża kontra znak bestii. Opieczętowani słudzy Boga kontra ci, którzy uwielbiają bestię. I jest kluczowa różnica. Pieczęć Boża jest duchowa, niewidzialna, dana przez samego Boga. Znak bestii jest fizyczny, widzialny, wzięty dobrowolnie przez człowieka. Ci, którzy wezmą znak bestii, nie mogą być zbawieni. Objawienie czternaście wyraźnie mówi, jeśli ktoś uwielbia bestię i jej obraz i bierze piętno jej na czoło swoje lub na rękę swoją, ten pić będzie z wina zapalczywości Bożej. To najbardziej przerażające ostrzeżenie w całej Biblii. Wzięcie znaku bestii oznacza wieczne potępienie bez możliwości nawrócenia. Dlatego tak ważne jest, żeby nie być na ziemi w tym okresie, żeby być zabranym w arrebatamentu przed wprowadzeniem systemu znaku bestii. sto czterdzieści cztery tysiące Żydów opieczętowanych, dwanaście tysięcy z każdego pokolenia, największa armia ewangelistów w historii świata, przygotowani do głoszenia Ewangelii podczas najciemniejszego okresu w dziejach ludzkości. Czy to się dzieje już teraz? Czy Bóg wybiera już tych, którzy będą Jego świadkami podczas wielkiej trybulacji? Nie wiemy dokładnie, ale wszystkie znaki wskazują, że jesteśmy niesamowicie blisko, a to oznacza, że jesteśmy jeszcze bliżej arrebatamenta. Bo arrebatamento nastąpi przed opieczętowaniem stu czterdziestu czterech tysięcy. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy? Czy masz pewność zbawienia? Czy znasz Jezusa Chrystusa osobiście? Czy zostałeś narodzony na nowo? Bo gdy arrebatamento się dokona, nie będzie już czasu na decyzję. Ci, którzy nie są gotowi, zostaną na ziemi na okres wielkiej trybulacji. I choć będą mogli zostać zbawieni przez posługę stu czterdziestu czterech tysięcy, cena będzie wysoka. Prawdopodobnie będzie to wymagało męczeństwa. Jezus powiedział: bądźcie więc i wy gotowi, bo Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, o której nie myślicie. Czas ucieka. Prorocze zegary tikają. Historia zbliża się do swojego kulminacyjnego momentu. Czy widzisz teraz znaczenie stu czterdziestu czterech tysięcy? Czy rozumiesz, dlaczego ich opieczętowanie to jeden z najważniejszych momentów w proroczej linii czasu? To nie symboliczna liczba, to nie metafora. To sto czterdzieści cztery tysiące konkretnych, dosłownych Żydów, którzy zostaną wybrani przez Boga do najważniejszej misji w historii. I fakt, że dwanaście pokoleń może teraz zostać zidentyfikowanych, że Izrael istnieje jako państwo, że wszystkie elementy są na miejscu, to wszystko wskazuje, że żyjemy w ostatnich dniach przed rozpoczęciem wielkiej trybulacji. Zostaw komentarz i powiedz mi, czy słyszałeś o zaginionych pokoleniach Izraela? Czy wiesz o społecznościach na całym świecie odkrywających swoje żydowskie pochodzenie?
Udostępnij ten film, żeby więcej ludzi mogło zrozumieć tę fascynującą część biblijnej profeii. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych analiz proroczych, bo wydarzenia rozwijają się szybciej niż kiedykolwiek. Do zobaczenia w następnym filmie. I pamiętaj, przygotuj się, bo Pan przychodzi wkrótce. Maranata.